fifty-four.
Pięćdziesiąt cztery.
Pięćdziesiąt cztery.
Shopping.
Zakupy.
Zakupy.
I want to buy a present,
Chciałbym, chciałabym kupić prezent.
Chciałbym, chciałabym kupić prezent.
but nothing too expensive.
Ale nie za drogi.
Ale nie za drogi.
Maybe a handbag.
Może torebkę?
Może torebkę?
Which color would you like?
W jakim ma być kolorze?
W jakim ma być kolorze?
Black, brown, or white?
W czarnym, brązowym czy białym?
W czarnym, brązowym czy białym?
A large one or a small one?
Duża czy mała?
Duża czy mała?
May I see this one, please?
Czy mogę obejrzeć tę?
Czy mogę obejrzeć tę?
Is it made of leather?
Czy ona jest ze skóry?
Czy ona jest ze skóry?
Or is it made of plastic?
Czy może jest z tworzywa sztucznego?
Czy może jest z tworzywa sztucznego?
Of leather, of course.
Oczywiście ze skóry.
Oczywiście ze skóry.
This is very good quality.
Jest bardzo dobrej jakości.
Jest bardzo dobrej jakości.
And the bag is really very reasonable.
I ta torebka jest naprawdę niedroga.
I ta torebka jest naprawdę niedroga.
I like it.
Ta mi się podoba.
Ta mi się podoba.
I'll take it.
Wezmę ją.
Wezmę ją.
Can I exchange it if needed?
Czy można ją ewentualnie wymienić?
Czy można ją ewentualnie wymienić?
Of course.
Oczywiście.
Oczywiście.
We'll gift wrap it.
Zapakujemy ją na prezent.
Zapakujemy ją na prezent.
The cashier is over there.
Kasa jest naprzeciwko.
Kasa jest naprzeciwko.